Bardzo rzadki medal Jana III Sobieskiego wraz z królową Marią Kazimierą na awersie. Jest to medal o wadze 6 dukatów, wybity w srebrze, wybity na okoliczność wizyty pary królewskiej w Gdańsku w 1677 roku. Mamy tutaj egzemplarz, który poza tymi drobnymi takimi skazami na powierzchni, tak jak to nazwaliśmy, to tutaj Państwo teraz możecie zauważyć, no prezentuje się znakomicie. W pełni medalowe lustro, co można tutaj zauważyć pod piękną, starą patyną. Tutaj mamy na awersie bardzo wysoki relief króla, znakomicie przedstawione postaci. Na rancie widoczne napisy. Egzemplarz ogromnie rzadki, natomiast w połączeniu z tak znakomitą urodą wręcz nieosiągalny. Tego typu medal, proszę Państwa, w tym roku, w styczniu, na aukcji Spinka sprzedał się za 8000 dolarów. Co prawda miał znakomitą proweniencję ze zbioru Emeryka Hutten-Czapskiego, natomiast no śmiem twierdzić, że ten jest ładniejszą sztuką. Polecamy Państwa uwadze.